Witam. Dzisiaj temat zróżnicowanie ludności Europy, kropka, migracja. Zajmiemy się przemieszczaniem się ludności w Europie dzisiaj, zróżnicowaniem pod względem językowym, kulturowym i religijnym mieszkańców Europy. Zapiszcie sobie punkty, zatrzymajcie na chwilkę, a Waszym zadaniem po wysłuchaniu filmu będzie zrobienie notatki. W notatce na każdy punkt postarajcie się odpowiedzieć jednym, kilkoma zdaniami, to zależy od Was, żebyście mieli krótko wytłumaczony każdy punkt tego tematu. Dobrze, czyli zaczynamy, słuchajcie. Zróżnicowanie ludności Europy, migracja. Co to jest migrowanie? Migrowanie to inaczej przemieszczanie się, tak, ludności. Ja Wam postaram się wytłumaczyć w prosty sposób, na czym polega, jakie są rodzaje. Migrowanie to jest przemieszczanie. Dzieli się ono na emigrację i migrację. Jeżeli jesteśmy mieszkańcami Polski i postanowimy wyjechać na stałe do innego kraju, to znaczy, że emigrujemy. Ten proces wyjścia możemy skojarzyć ze słowem exit, wyjście, wyemigrować, emigrację, czyli na zewnątrz, tak? A jeśli ktoś z innego kraju przyjedzie do Polski na stałe, do pracy lub zamieszkać, to ten proces nazywa się imigracją. Narysuję tutaj literkę I, tak? Imigracja, czyli przyjeżdża do nas. Ale uwaga, ten sam człowiek jednocześnie może być emigrantem i imigrantem, bo zobaczcie, jeżeli taki Stasiu na przykład wyjedzie z Polski do Stanów, żeby tam pracować, to on dla Polaków jest emigrantem, bo od nas wyjechał. Ale dla mieszkańców Stanów Zjednoczonych ten sam Stasiu jest imigrantem, bo on jest kimś obcym, on do nich przyjechał. Tak? Czyli jednocześnie jeden człowiek może być emigrantem i imigrantem, zależy to od punktu widzenia. Czyli pamiętajcie, migracja dzieli się na dwa kierunki, na emigrację i imigrację. Dobrze, czyli jeżeli już to wiemy, to spójrzmy sobie dalej na nasz temat. Przyczyny migracji w Europie. Czemu ci ludzie się przemieszczają z kraju do kraju w Europie? Jakie są tego przyczyny? Odpowiedź macie na 79, ładnie podsumowaną w takiej rameczce. Przyczyny migracji. Zobaczcie, różne rzeczy powodują, że ludność się przemieszcza. Możemy zauważyć na naszych ulicach różnorodność. Czasami jest człowiek, który ma inny kolor skóry, mówi w innym języku. U nas w Polsce nie widać tego aż na taką skalę, bo jesteśmy narodem takim dość jednolitym, ale na przykład nasi sąsiedzi, Niemcy, czy jeszcze dalej szukajmy Wielkiej Brytanii czy Francji, na ulicach można dużych miast spotkać większą różnorodność ludności, która się ze sobą spotyka, pracuje, mieszka, ale różni się nieco kulturą, językiem, więc barwą swojej skóry. Więc jest ta różnorodność w Europie na pewno. A co się do niej przyczynia? Czyli przyczyny, zobaczcie. Są kraje, które są o mniejszych zarobkach, ludność na przykład bywa, że ludność nie potrafi w swoim miejscu pobytu, w swoim miejscu zamieszkania znaleźć pracy, która by ich zadowalała, więc szuka lepszej pracy, wyjeżdża za granicę. Wyjeżdżają najczęściej ludzie w tych krajów troszeczkę biedniejszych, ale też niekoniecznie, nie zawsze tak jest. Po prostu ludzie, którzy gdzieś tam nie odnaleźli swojego miejsca, swojej pracy i szukają w krajach, gdzie ta dostępność do pracy jest lepsza i płace oczywiście też lepsze. Oczywiście też mogą przyczyną być wojny. Są kraje, gdzie nadal aktualnie toczą się wojny, a ludzie nie chcą, boją się o własną rodzinę, o własne dzieci, więc często uciekają z tego miejsca i przemieszczają się w miejsce dla nich spokojniejsze, bezpieczniejsze. Prześladowania. Często mogą być ludzie prześladowani, bo są inni. Uciekają ze względu na to do krajów, gdzie jest większa tolerancja. Dalej, ograniczony dostęp do opieki medycznej, edukacji, żywności. Często bywa tak, że na przykład ktoś zachoruje na chorobę, która potrzebuje leków, które są nierefundowane w danym kraju, więc ucieka tam, gdzie te leki są refundowane, gdzie mógłby się leczyć, gdzie miałby lepszy dostęp do opieki medycznej, tak? Są miejsca, gdzie na przykład jest gorszy dostęp do żywności i wody, więc szuka lepszego miejsca. Czynniki, które przyciągają, to oczywiście ten dobrobyt, o którym każdy marzy, żeby mieć lepiej, czyli wysokie zarobki, wysoka jakość życia, łatwość dostępu do towarów, usług, tak? Różne też pomocy finansowe. Często kraje bogatsze oferują swoim migrantom, czyli tym, którzy przyjechali, różne zasiłki, które pomagają im przeżyć. Też w tych krajach bogatszych jest większa tolerancyjność najczęściej, możliwość dołączenia do rodziny. Często bywa tak, że już ktoś tam mieszka, pracuje w innym kraju, a druga część rodziny powolutku dołącza, tak, żeby nie czuć tej rozłąki, tego smutku rozstania. No i też część osób wyjeżdża po to, żeby na przykład poznać inną kulturę albo zdobyć umiejętności nowego języka. Bardzo dosyć najprostszy sposób, bez jakichś korepetycji, ale wyjeżdżanie i obycie się z tym językiem, osłuchanie jest bardzo skuteczną metodą nauczania, tak? Czyli w ten sposób też się uczą języka. Czyli tu mamy przyczyny, tak? Wszystkie przyczyny, jakie kierują ludźmi, aby się przemieszczać. Teraz punkt trzeci, kraje imigracyjne i emigracyjne. Co to znaczy? Kraje imigracyjne to są takie, gdzie przeważają imigranci, czyli jest większy napływ niż odpływ ludności. A emigracyjne to jest takie, z których z których się ucieka, czyli najczęściej ludzie wyjeżdżają, a mniej ludzi do nich przyjeżdża. I tu na stronie kolejnej macie te kraje wypisane, które kraje są takimi emigracyjnymi. To są te, które gdzieś tam jeszcze spośród tej ludności najczęściej ludzie wyjeżdżają za pracą na zachód Europy, bo zobaczcie, to są kraje wschodnie, Białoruś, Litwa, Rumunia, Ukraina, ale też często niektórzy zaliczają Polskę, bo my też szukamy pracy, Polacy szukają pracy w Wielkiej Brytanii, Niemczech, Francji, wyjeżdżamy też na zachód, tak? Szukamy tego lepszego miejsca nadal, więc tak to wygląda. A kraje imigracyjne to są te o największym napływie ludności, czyli najwięcej ludzi do nich przyjeżdża. Takimi krajami Francja, Niemcy, ale też Norwegia, Szwecja czy Wielka Brytania. Tutaj te bogatsze kraje, tak, do których przyjeżdżają ludzie, szukając swojego miejsca. Czyli mamy kraje imigracyjne i emigracyjne omówione. I teraz kolejny punkt, skutki migracji w Europie. Słuchajcie, jakie są skutki tego, że ludzie się przemieszczają? Na pewno, jakbyśmy sobie rozpatrzyli te skutki, co może nam się nasunąć? No zobaczcie, jeżeli ktoś przyjeżdża do kraju, to na pewno pomaga troszkę temu krajowi, bo pracując odprowadza podatki i te podatki zasilają budżet danego państwa. Tak? To jest taki plus. Więc w ten sposób pomaga, bo też zauważcie, mówiliśmy wcześniej, że Europa się starzeje. Są i coraz więcej jest ludzi na emeryturach, którzy potrzebują pomocy państwa, żeby się utrzymać, potrzebują emerytur, a te emerytury muszą być wypłacane i najczęściej oni już też ci, którzy są na rynku pracy, są często imigrantami, którzy pracują, zasilając budżet państwa. To jest bardzo ważne, bo niektóre zawody w tych bogatszych krajach są niechętnie wykonywane przez rodowitych mieszkańców, a chętnie wykonywane właśnie przez imigrantów. Prace, które gdzieś tam są niezbyt popularne, a imigranci chętnie takie prace wykonują, czyli zapełniają troszeczkę tą lukę na rynku pracy, tak? I wtedy obie strony są zadowolone. Przyjeżdżają przeważnie ludzie młodzi, tak? Czyli to jest też plus dla tego państwa, do którego przyjeżdżają, bo odmładzają to społeczeństwo. Często mogą się rodzić dzieci z małżeństw czy tutaj związków na terenie tego kraju imigracyjnego, więc też jakby poprawiają tą strukturę wiekową.
Więc to jest też plus, tak? No i też mają pracę. Często wysyłają jakieś pieniądze z kraju, z którego przyjechali. To też wspomaga ten kraj, z którego przyjechali. I dzięki temu cała Europa zyskuje, tak? Czyli kraj i emigracyjny, i imigracyjny. Co jest jeszcze? Urozmaicenie tych kultur, tradycji, to nam wychodzi na plus, bo na przykład tak jak tu widzicie, pewnie nigdy byśmy nie mieli tyle kebabowni na terenie Polski, czy w ogóle na Europy, gdyby nie było imigrantów i którzy by nie pokazali nam tego smaku, nie rozpowszechnili tego na Europę, tak? Czyli zapoznawanie się z nową kuchnią, tradycją, to urozmaiceniem. No i też uczenie dzieci tego, że tolerujemy, szanujemy siebie nawzajem, mimo że tak mamy inny kolor skóry czy inne wyznanie. Ale niestety też znajdują się ludzie, którzy nie potrafią tego uszanować, więc albo roszczą sobie zbyt duże oczekiwania w kraju, do którego przyjechali, a tak też się zdarza, więc później też to może rodzić konflikty, więc są i plusy, i minusy tego, więc tak to wygląda, czyli jest szacunek, zrozumienie, ale czasami niechęć, tak jak tu macie, i konflikty, tak? Czyli brak zrozumienia. Czyli tak to wygląda, jeśli chodzi o ludność. No i często też, jak widzicie w wiadomościach różnych, pokazują, że często ludność próbuje nielegalnie się dostać z krajów, gdzie są konflikty, gdzie są wojny. Ludność często próbuje przedostać się jakimiś nielegalnymi łodziami, pontonami, które są bardzo niebezpieczne i często bywa tak, że giną na morzu, chcąc tego lepszego życia, tracą je w podróży w trudnych warunkach. Najczęściej ci imigranci z Afryki i Azji. Były takie momenty, kiedy ludność europejska tutaj miała problemy z dużą ilością imigrantów, z którymi nie mogła sobie dać rady. Obecnie troszeczkę się ta sprawa unormowała, ale nadal jest to trudna kwestia, bo są obszary, gdzie naprawdę tych konfliktów i tych ludzi pokrzywdzonych jest bardzo wiele. Zróżnicowanie narodowościowe i językowe. Teraz zajmiemy się na chwileczkę tym. Zobaczcie, grupy narodowościowe i językowe w Europie. Spójrzcie na kolejną stronę, tu macie taką mapeczkę, gdzie pokazane jest ładnie, jakie mamy ludy, czyli tak troszeczkę z historii, ale słuchajcie, ta historia jest związana i przekłada się na języki, które są używane przez Europejczyków.
Bo jak spojrzycie, to zobaczcie, ludy romańskie zajmują zachód Europy. Są to Hiszpanie, Francuzi, na przykład Katalończycy, Portugalczycy, Włosi. I zauważcie, ich język, którym się posługują, jest bardzo podobny w brzmieniu, tak? Czyli bardzo podobnie brzmi język francuski, włoski, są podobieństwa. Dalej grupą, która jest podobna, ale też podobnego ludu się wywodzi, zobaczcie, są ludy germańskie. Ludy germańskie, czyli Szwedzi, Norwedzy, Anglicy, Niemcy, macie taki szary tutaj kolor, tak? Te kraje są tak zaznaczone. <clears throat> Są to ludy germańskie. Dalej mamy też dużą grupę, do której my należymy. To są ludy grupy słowiańskiej. I zauważcie, że mamy też podobne języki, tak? Czyli Polacy, Czesi, Słowacy, Ukraińcy czy Rosjanie bardzo szybko się porozumieją, bo ich języki są zbliżone. Mają podobne brzmienie, dużo słów jest podobnych. Nawet, słuchajcie, z niektórymi ludami na Bałkanach się porozumiemy, bo też te języki są z jednej rodziny. Więc tutaj o tym pamiętajcie. Łatwo jest ten podział, jest na wschód, zachód, środek, tak? I jeszcze tutaj pozostałe troszeczkę się odróżniają, ale to pojedyncze grupy, to tak dla chętnych, tak? Chociaż żebyście te trzy grupy i ludy znali. Dobrze, i teraz jeszcze sobie spojrzymy na skutki, to już mamy, grupy narodowościowe i jeszcze o religii nam zostało, słuchajcie, o religii, tutaj szybciutko. Jakie mamy religie? Słuchajcie, przeważa w Europie oczywiście chrześcijaństwo. To jest główna religia, ale chrześcijaństwo się dzieli. Chrześcijaństwo nie jest jednolite. Jakbyśmy chcieli się przyjrzeć, to zobaczcie. Do chrześcijan należą katolicy, protestanci i prawosławni. Tak to wygląda. Zobaczę, o, tu właśnie mam religię, ale mam tylko pokazane, czyli z każdego mamy tylko pokazane przykłady świątyń, tak? Czyli jak dla chrześcijaństwa przykłady świątyń, nie chce nam się tu przerzucić, jeszcze raz zobaczymy. O, już idzie, tak? Czyli przykłady dla chrześcijaństwa, tutaj dla judaizmu, który jest w mniejszości w Europie, islam również w mniejszości, tak? Ale pokazany jest przykład też budowli świątyń w tej religii. Dobrze, tutaj sobie zamkniemy to, o ile się nam da.
O, teraz nam się da. Dobrze. No i czyli tak, jeszcze raz. Religię dzielimy na trzy, tutaj jeśli chodzi o chrześcijanizm, na trzy grupy: katolicy, protestanci, prawosławni. Katolicy, bardziej, może tak od protestantów zaczniemy. Protestanci to bardziej północna część i zachodnia część Europy. Katolicy środkowa część Europy, prawosławni bardziej wschód Europy. To są taki jest podział mniej więcej i główną religią w Europie. A w mniejszości mamy islam i judaizm w Europie, jeśli chodzi o religię. Ale jeszcze w porównaniu z innymi kontynentami jesteśmy dosyć jednolici. Ta ludność napływowa często troszeczkę różni się, przywożąc inną kulturę, inne zachowania, inne tradycje i wtedy skutki, jeśli chodzi o skutki, to mamy to, że musimy tą tolerancję wzbudzić i szanować się nawzajem. No nie zawsze to tak przebiega, tak? Sami wiemy, że różnie to wychodzi. Często to zróżnicowanie kulturowe, etniczne budzi jakieś konflikty, jakieś nieporozumienia, ale często ludzie też potrafią na jednym terenie żyć, mimo że mają różne religie, różne tradycje, kulturę, z której się wywodzą, mimo to potrafią i miejmy nadzieję, że będzie coraz więcej takich miejsc wielokulturowych, a żyjących w zgodzie. Dobrze, czyli dziękuję Wam bardzo za cierpliwość. Dzisiaj na koniec poproszę o przesłanie hasła migracje. Jak ktoś oglądał do końca cierpliwie, to właśnie prześle mi hasło na Librusa migracje i będę wiedziała, że zrobił ten temat, wysłuchał, a oczywiście w zeszycie wyjaśni, tak jak mówiłam na początku, punkciki, żeby sobie utrwalić te wiadomości. Tak? Czyli słowo migracje wędruje do mnie na Librusa, będzie to hasło klucz na dzisiaj. Dziękuję.